Hej, hej, witam was, moi kochani, w kolejnym odcineczku z Bloons T D sześć. No nie, nie z Bloons T D sześć. Dlaczego tu dwa sześćset, nie ma dwa siedemset, no dobra. Z Shakesów, moi drodzy, no i no śpieszę wam wyjaśnić yy, tytuł odcinka, no bo o, też wejdzie dwa, a, tylko dwa sześćset. E, dziesięć ataków zrobione i tutaj dziesięć ataków zrobione. No moi kochani, co by było, gdybym rozpoczął odcinek od zdania mm, e, od zdania kochanie, mm, od miłości do nienawiści dzieli nas e, jedna twoja mała dziurka, a w zasadzie dwie dziurki. No byłoby to bardzo seksistowskie, nie? Oj, bardzo. A gdybym powiedział, że chciałem wyznać miłość grze Shakes und Fidgetes i powtórzył to zdanie. Kochany Shakesie Fidgetesie, od miłości do nienawiści dzielą nas, dzieli nas jedna dziurka, a w zasadzie dwie dziurki. Nabrałoby to sensu, patrząc na tą broń, którą dzisiaj dostałem z awki, plus sześćdziesiąt siedem, lepszy rozrzut, lepsze staty, runa o sześć procent lepsza, ale co? Brak dziurki. Paseczek. Paseczek nie jest super, ale daje punkty życia. No w zasadzie nie jest jakiś wyjątkowy. No paseczek powiedzmy, że do bani. Więc wszystko rozchodzi się o jedną małą dziurkę, także od miłości do nienawiści jest bardzo blisko, więc fuck you, głupia gro. <laughs> Tyle. Tyle z naszej miłości. Fuck you. <laughs> Że nie, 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 Maciej nie stał się seksistą, Maciej chciał dać szansę tej cudownej grze, żeby... No, za godzinę mi się pota kończy. Żeby... Może mi wypadnie z koła nieśmiertelka, co? Hmm, trzydzieści bank, trzydzieści siedem. W sumie nie jest źle. Mogła wypaść z koła nieśmiertelka, byłoby troszkę lepiej. Hmm, co to jest to? To jakiś badziew. Zaraz będziemy się tym zajmować. Także moi drodzy, wejdziemy do maga i będzie nam smutno, bo no, miłość była blisko i wszystko jak zwykle w życiu rozbija się o jedną małą dziurkę, <laughs> którą macie albo nie macie. No, cóż zrobić? Cóż zrobić? Także nie będzie dzisiaj miłości z Playa Games. Będzie nienawiść. Hmm. Nie ma dziurki, nie ma miłości. Proste, nie? Jakie to życie jest proste. Chcesz miłość, daj dziurkę. Nie dajesz dziurki, nie ma miłości. I? I Playa nie dała dziurki, więc nie ma miłości. Hmm, no dobra, gdybym odłożył to złoto, to miałbym cztery złota. Możliwe. Aczkolwiek nie wierzę w to. Nieśmiertelka. Niestety nie.
Niestety nie. Co ty dzisiaj chcesz? Buty. Hmm, idzie luty, podkuj buty. Mamy jakieś buty? Chyba już zdjąłem wszystkie możliwe buty, które mogłem dać, to już jej dałem. Teraz musimy przejrzeć, co tu się dzieje. Rękawice, plus dziewięć punkty życia. Rękawice bardzo fajne, plus dziewięć z punktami życia, pięćset siedemdziesiąt beryl, tu mam pięćset siedemdziesiąt trzy. Więc te rękawice są jakby tak do założenia, jakby tak do założenia, nie? Hmm, klata. Plus trzydzieści dziewięć, ale tracimy pięć punktów życia. Przy czym tu zyskujemy pięć punktów życia, więc wychodzimy na zero, aczkolwiek my mamy czternaście w tej chwili, z tego co pamiętam, więc my wolimy nie wychodzić na zero. Tak, bo my musimy sobie jeden procent podbić, więc rękawice sobie wymienimy, bo dają nam punkty życia, a tego nie będziemy zmieniać do plus trzydziestu. To, że tam plus dziewięć statystyk przy okazji, to jest gratis. Yy, natomiast yy, no, nam chodzi głównie o te pięć punktów życia. Tu jest beryl pięćset siedemdziesiąt, to ten na ewentualną broń kiedyś, a tutaj to yy, upgrade'ik. Yy, oczywiście w tej chwili <clears throat> nie jest to super item dla nas, yy, ale my sobie go już przygotujemy tutaj, nie? Pierwszy atak zarzucimy i to są rękawice, które chcemy zamienić, tak? Tak. trzy na berylu zyskamy, dziewięć na itemie, więc potrzebujemy jeszcze upgrade'y. No jeszcze ten pierścionek potrzebuje dziesiątego upgrade'a, bo pierścionek dzisiaj zmieniłem, to teraz musimy jeszcze rękawice domieniać, nie? <clears throat> Same klaty. Same epickie klaty, co? Plus trzydzieści osiem, plus trzydzieści dziewięć. <laughs> Tylko żadna nie ma punktów życia. Te rękawice będą dla nas fantastyczne. Natomiast przeżywamy ogromny problem organizacyjny w tej chwili, wynikający z braku kryształu. Mamy dwieście trzydzieści osiem kryształu, a musimy sobie zarządzić, moi kochani, wiele rzeczy. Yy, pierwsza rzecz to jest taka, <clears throat> odzyskać, yy, czyli to wrzucimy do kibla i rozmontujemy jutro, bo dzisiaj wrzuciłem pierścionek, tak? Dzisiaj wrzuciłem pierścionek, żebyśmy zmienili pierścionek, więc jutro wrzucimy rękawice, żeby podmienić rękawice. Yy, I będziemy już mieli nowe rękawice też na sobie. Pierścionek runy nie potrzebuję, bo to jest złoto na awkę, więc nie potrzebujemy. I tu mamy jeszcze trzy epiki. Dobra, przejrzyjmy teraz, co tu się dzieje w plecaku, czy coś zwalniamy, jakieś itemy. Milion sześćset sam złom, milion siedemset to za drogo, czyli nic tutaj do rozmontowania nie ma fajnego. Milion osiemset to za drogo. Jakby jakaś broń była, milion siedemset sam złom, milion siedemset za drogo, dwa i pół, milion czterysta, ale to jest sam złom. Milion czterysta sam złom, jak widzicie. Mm, dwa miliony, dwa miliony, pierścionek jakiś jest do założenia? Nie ma. Broń ze samym złomem. Mm, buty są dzisiaj zabrane, dwa miliony, dwa miliony, czyli nic. I broń też z małą liczbą kryształu, czyli nie mamy nic, co możemy rozmontować dzisiaj już niestety.
Czyli trzymamy ten naszyjnik, bo i tak mamy dwa miejsca wolne, więc nie potrzebujemy więcej. Ta rękawice nas tutaj na jutro na nas czekają. Myślę, że nawet zrobimy taki patent, żeby nie mieć sklerozy jakiejś fantastycznej, dużej, to tu, że te rękawice sobie po prostu damy tutaj, żeby pamiętać o nich, nie? Żeby o nich pamiętać, żeby je jutro wrzucić do kibla. Dobra, dwa rozmontowania nie wchodzą w grę. Kołem zakręciliśmy, to idziemy peciora zobaczyć. Ciebie karmimy. Ciebie karmimy. czterdzieści jeden inty trzymamy. Tak.
Czego szukasz?
czterdzieści jeden inty trzymamy, walnijmy se hydrę. Szkoda, że nie krytyk. Szkoda, że w drugą stronę krytyk. Uczciwe, uczciwe. Eee, uczciwe. <laughs> Uczciwe. Uczciwe, moi kochani, uczciwe. Mm. <laughs> Nie w tą stronę krytyk. Miałem zabić hydrę i nie zabiłem, Boże. Miałem dostać atak i nie dostałem, to jest gorsze. Dajcie jeden chociaż, bo będę miał wyrzuty sumienia. Dziękuję. O, dwa. Czyli oddało. Gdybym tamten atak przesunął dwóch wojaków i go wygrał, to tego ostatniego teraz bym nie miał. Czyli i tak, i tak bym miał dwa. Czyli uczciwie. Czyli uczciwie wyszło, nie? Uczciwie wyszło. Że moi drodzy, od miłości do nienawiści czasem to jest kwestia jednej dziurki, no. Jednej dziurki. Więc fuck you, głupia gro. <laughs> Nie kocham cię. <laughs> Nie kocham cię, miałaś szansę zdobyć mą miłość yy, i żeś, no... Jak to w tym starym dowcipie, nie? <clears throat> Jak to w tym starym dowcipie, podobasz mi się, nie spierdol tego, nie? To tak samo tutaj w tej grze nas dzisiaj to spotkało. Podobasz mi się, Shakesie, ale niestety, no... Zwaliłeś temat, no, zwaliłeś temat. Yy... <laughs> Ale zaraz do maga pójdziemy, będziemy płakać u maga, nie? Będziemy płakać u maga. Tyrek wygrał z Hydrowirem? Niesamowita przygoda. Niesamowita przygoda. Tyrek wygrał z Hydrowirem. Tyrek wygrał z Hydrowirem. Niesamowita przygoda. Rospir wygrał z Hydrowirem. To już w ogóle jakieś cuda na kiju. <laughs> To już w ogóle były cuda na kiju. Jak Rospir wygrał z Hydrowirem? No Paladong tutaj jaki morderca, Heraldon. No światło to mamy naprawdę potężne, światło to mamy naprawdę potężne i tutaj jak Paladong wejdzie na dwieście, to już będzie naprawdę potężne światło.
To już będzie naprawdę nasz morderczy żywioł. Mrok też ma aspiracje na bycie morderczym żywiołem, tylko potrzebuje sporo jeżynek. Jeśli chodzi o ziemię, to szybko morderczym żywiołem nie będzie. Ogień to samo, woda też ma aspiracje już. Dostaliśmy tutaj śliwkę, to dajmy głębionowi. Mm. Że wygląda to naprawdę, naprawdę zaczyna to wyglądać solidnie. trzysta osiemdziesiąty ósmy level też. Też wygląda solidnie, tylko że ja tych rękawic, wiecie co się stanie jutro? Ja to muszę gdzieś zabrać stąd. Ym, stanie się to, że to wrzucę do kibla albo zapomnę. Czekajcie, napiszę se. Rękawice do kibla z postaci, nie plecaka. Wiecie, jak będziecie w moim wieku, to będziecie też sobie takie notatki robić. <laughs> Bo później, jak znam życie, to wstanę, a to kliknę te, nie? A to kliknę te. <laughs> To rzucę se te, nie? I będzie śmiesznie, i będzie śmiesznie. Mm, no ale żeby nie było śmiesznie. Moi kochani, teraz mamy problem raz, dwa, trzy, cztery dni bez nieśmiertelki, ale później znowu dwa tygodnie. Więc mamy mniej niż godzinę, to może załadujmy na tej nieśmiertelce szybko ten portal. Nieważne co i jak się to będzie działo, abyśmy chociaż raz więcej ten portal na nieśmiertelce walnęli, bo teraz trzy dni będziemy bez nieśmiertelki bić. Więc najprawdopodobniej się cofniemy trochę. No, dzisiaj się już cofniemy, widzę. Chyba dzisiaj się już cofniemy. Nawet nie patrzyłem ile za bardzo, ale wydaje mi się, że słabo. Wydaje mi się, że słabo. Wydaje mi się, że słabiutko. Dobra, co tu nam zostało? Spuść komuś się na manto, zużyj awanturniczość, rozmontuj. A no właśnie. Yy, czy my dzisiaj odbieramy? Nie musimy. tysiąc osiemset, a tutaj ile jest? Też tysiąc osiemset jedenaście. Jak to tak? Zobaczcie, to jakieś dziwne cuda na kiju. tysiąc osiemset jedenaście tu i tu. To jest niemożliwe, przecież ja odbieram po dwadzieścia misji. One nie są przecież identycznej długości. Coś tu jest nie halo, coś tu jest nie halo. O, tu darmowy ataczek, tego weźmiemy. Hmm, tutaj już mamy i tutaj musimy sobie wziąć jakiś darmowy ataczek. O, jest darmowy ataczek. Kurde, prawie przegrałem z berserkerem na awce. Boże. <laughs> Co za, to jest kurde dramat. Ta klasa to jest dramat. Mm, dobra, panie druidzie, zostało ci cztery ataki i nic więcej. Pocztę pokazałeś, więc wbij se te dwadzieścia jeden inty. Dobry dzień, jeśli chodzi o intę. Dostałeś fajny item jeden do założenia. Wczoraj pierścionek chyba plus rękawice, więc event udany dla ciebie. Panie druidzie, i kilka klat, które tam raczej nie będą nam służyć do niczego poza mm, wrzuceniem do e, kibla. Hmm.
Chcesz zarobić nie...
To wygląda na to, że to tyle, jeśli chodzi o druida. Tak jest. Chodźmy do magiera. Magier ma teraz założone poty, więc jemu jest łatwiej tutaj robić te ataki. On je dość szybko robi i I dość łatwo.
Może następnym
Dość szybko i dość łatwo.
Brawo.
Łocie panie, takie coś to ja chętnie.
Brawo.
Panie, takie coś to ja chętnie. Kurczę, tym bardziej, że ja w tych klepsydrach tutaj dużo gorzej stałem. Więc takie coś to ja chętnie, bo ja tych klepsydr tutaj ostatnio dużo w ogóle zużywam tych klepsydr, bo na Noxie się ani telewizorów nie ma, ani awki się już nie da robić, bo przecież nikt normalny kontraktów reklamowych chyba tej firmie już nie chce dać.
Razem się się uda.
Szukają, już jest luty, szukają chętnych. No ale dobrze, bo to jest siedemset trzydzieści jeden klepsydr, które no troszkę mi dupę ratują, ale to dalej jest mało w porównaniu do tego, co ma druid. I w porównaniu do tego, co mieliśmy, ale to jest cały styczeń, kiedy ja te klepsydry praktycznie zużywam, bo zobaczcie, Lucky Coinsy się też kończą. Jeszcze niedawno dziesięć tysięcy było i ciągle nie ma, i ciągle nie ma. Na tych mobilach pojawią się trzy cztery telewizory i po reklamach, i po reklamach. Więc jest Lipton tutaj z Lucky Coinsami. Mm, za to fajna klata do rozmontowania i druga beznadziejna, druga beznadziejna. Nawet nie chce mi się jej trzymać po nic. Nawet mi się jej nie chce po nic trzymać. No dobra, co my tu... O, ojojoj, no to już haps. Mm, haps. Dobra, niech idzie w cholerę. <laughs> Nie wiem, po co mi tyle tych potek na intę, będę mądry jak pasy. Chyba nie mamy pasów żadnych. <clears throat> Z tego co pamiętam, już wszystkie zhandlowałem. O, ale tą broń bez miłości możemy wrzucić tutaj. Yy, ten pasek to jest nasza awka, nie? No. Yy, ozdobę jakąś mamy, nie widzę. Co bo tu w ogóle jest w kufrze? Aha, czapka i e, i, i ten, i poty. Dobra. Yy, pasek ten możemy tutaj schować. Yy, rękawice, naszyjniki. I tutaj też nic. Czyli wypadałoby, żeby nam jutro wiedźma chciała te naszyjniki. Troszkę byśmy się obczyścili. <clears throat> Bo mamy generalnie, no nic nie mamy generalnie. O. Same naszyjniki. Tak najchętniej byśmy opierniczyli na ciepło, nie? No dobra, rozmontowań dwa i nie zrobimy tego. Tu nie mamy, więc już pasów też nie mamy. Idziemy na pety. Jeżyny mamy zbierać. Cytryny nie. Jabłka też nie. Czy my aż potrzebujemy jeszcze pięciu potek na wytrzymałość? Chyba nie. Chyba nie. Rozrzućmy trochę. Cztery se zostawmy. Zostawmy sobie cztery.
Dobra, ogień nie, ziemia nakarmiona, światło nakarmione, no to próbujmy. Epicki pojedynek mamut na złotkę. Mamut lepszy, mamut lepszy. Easy. Easy skillet mamut. Czy to jest wyznacznik tego, że wygramy pety? Szczerbun dwieście na hydrowira zdjął. Oj, niewiele, no to przegraliśmy. Wygraliśmy! No to wow, to wow. A właśnie, my takie wow niby. A czemu nie robimy darmówki na Asteros? Po to ja te poty kupiłem, żeby darmówki robić. Na obrońcę, no. Niestety nie siadło. Sześciogłowa hydra jeden jeden osiem siedem, powiedzmy niecałe czterdzieści milionów. Dobra, to jest ok, to jest ok. Co mamy tam w poczcie? Ano mamy coś, ano mamy coś. Hydrowir na hydrowira. Jednoróg aż musiał walczyć. No i tutaj Jadun easy fight. No dobra, Jadun easy. Yy, easy fight, to odbieramy, to odbieramy. Da Silva. Hmm. No i siadło. Hmm. Co nam zostało? Portal solo. O, no właśnie, my tutaj pędzimy przecież po progres. jedenaście milionów. osiemnaście. czterdzieści dziewięć. Jest progres. Jest progres i to się liczy, więc z tego jesteśmy zadowoleni, że jest progres. Yy, no i smutno nam z tej broni, no smutno, bo to jest, runa była sześć procent aż lepsza. Lepszy damage, lepszy rozrzut, lep-, wszystko lepsze. Tylko zabrakło dziury. <laughs> Nie, nie, moi kochani, nie będzie dziury za dwadzieścia pięć grzybka. Nie, nie, nie. <laughs> Żeby nie było. Przecież możesz zrobić dziurę za dwadzieścia pięć grzybka. Mogę, mogę. Ale to wy tak grajcie, jak was tak mistrzowie uczą, żeby rozrzucać grzyby darmowe na kontach free to play na dziurki, to se tak grajcie. Później będziecie się zastanawiać, gdzie wam zginęło sześć tysięcy statystyk. Mnie nie zmuszajcie do takiego typu gry. Nie dali z dziurą, to nie będzie, no Boże, za miesiąc wypadnie z dziurą, no. Nic na to nie poradzimy. Czy tu mamy ulepszenia? dziesięć, dziesięć, jedenaście, dziesięć, dziesięć, jedenaście, dziesięć, jedenaście, dziesięć, czyli tu mamy spokój. I w zasadzie będziemy robić kolejną jedenastkę niedługo i to bardzo niedługo. To tutaj mamy problem dość duży z ulepszeniami, bo mamy jedenaście, jedenaście, tu jest dziesięć i będą rękawice zmienione. dziesięć, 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 tu dziewięć, bo zmieniliśmy i zabrakło, więc tutaj będzie dużo jeszcze do roboty. No dobra, cztery ataki.
Nic więcej, więc no zostaje nam tylko się pożegnać. Dzięki wam serdecznie, trzymajcie się, siemanderko i pa pa!